Yeah. When the night time is calling you, you're gonna drive downtown.
Moi drodzy, i właśnie rozpoczynamy trzeci dzień wycieczki. Wiciu, ruchy.
Jest wszystko.
Przed nami 48 kilometrów i miejscowość Laroles.
Plecakiem jeszcze nie tańczyłem. No i piękna pogoda, słoneczko, czekaliśmy na to.
Laroles u pięknej Ramony.
Jesteśmy w stolicy świńskiego jedzenia. Szyneczek.
Buenos dias, salutos.
You're gonna see there is gonna turn it back around. I know just what you're looking for, but I'm gonna show you so much more. I can't promise you your wildest dreams, but I can show you.
Witek, jak się czujesz na Keto Safari?
Doskonale, nie brakuje tu mięska.
Trevélez, stolica szyneczki.
Nigdzie nie znajdziecie takich dobrych szynek.
Meet me by the water, meet me by the bay. Mississippi Delta, wash all the hard times away. I know just what you're looking for, but I'm gonna show you so much more. I can't promise you your wildest dreams, but I can show you where to find exactly what you need. Oh, oh, yeah, oh, yeah. I'm gonna show you exactly what you need, exactly what you need, exactly what you need, exactly what you need.
Sierras Nevados, Koko, co powiedział? Jesteś kamerą.
Nie, nie nagrywam.
Coraz mniej błędów. A jak są, to coraz mniejsze.
Poszliśmy 8 km, potem 3, a teraz tylko 300 metrów. Takie piękne góry.
Wszystko po naszej
Takie piękne.
stronie.
No to co, jesteśmy w hiszpańskich Bieszczadach, Wiciu.
Jest fajnie, bo i sporo zjazdów, piękna pogoda i zupełnie inne miejsce niż jeszcze niedawno. To znaczy jest mało drzew, oliwek nie tak dużo, dużo gór, mocno kamieniście i wydaje mi się, że ten region jest suchy.
Dużo gór. Aha.
Nie wiem, co na to kot, specjalista od Hiszpanów.
Ja myślę podobnie jak Witek, a nawet bardziej. Mimo w ogóle myślę, że wszystko.
No to salutos. Sierra Nevados. Bez drogo.
Oh, that's not gonna work.
Yeah. When the night time is calling you, you're gonna drive downtown. What you're gonna see there is gonna turn you back around.
Akcja!
Akcja.
Sierra Nevada.
I know just what you're looking for, but I'm gonna show you so much more. I can't promise you your
Słuchajcie, taka to oto przeszkoda nam tu się trafiła. Mamy taki strumień dosyć wartki, nie wiem jak go widać. Próbujemy go przejść w butach, jednak nie będziemy ryzykować na bosaka. Witek dla higieny zdjął skarpetki
No i
i idzie pierwszy.
skarpetki od razu przyjemna atmosfera.
Więc mamy normalnie kino akcji. Wito? Sierra Nevada Collection. No słuchajcie, naprawdę było nudno do tej pory, ale nasz niedźwiedź Witold, nieznany człowiek z Pomiechówka. <laughs> Yeah! Kot teraz ryzykuje wszystkim. Sierra Nevada Collection. Jest naprawdę ostro. Woo!
Poziomo czy... A, nagrywa.
Zobaczcie, co tu się dzieje, zobaczcie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Po prostu Sierra Antonio Nevada!
wildest dreams, but I can show you where to find exactly what you need. Oh yeah.
Hola! Super, właśnie myślałem.
Meet me by the water, meet me by the bay. Mississippi Delta, wash all the hard times away. I know just what you're looking for, but I'm gonna show you so much more. I can't promise you your wildest dreams, but I can show you where to find exactly what you need.
A nie wygląda. A nie wygląda ten szlak.
Yeah.
Yeah, I'm gonna show you exactly what you need.
Jak się wchodzi?
Exactly what you need.
Ja myślę, że mam wrażenie, że niedługo koniec.
Exactly what you need.
Tyle chyba przy tym
Exactly what you
Ostatnie 20 minut, jak ci przeleciało?
podejściu. A intensywnie, intensywnie.
Poczekamy na naszego arcymarudę.
Tak.
Senior Siarra, jak ci się wchodziło w ostatnie pół godziny?
Prosto, senior.
Excellent! It's natural good road.
Szkoda, że cię z nami nie ma, bo mamy dla ciebie przygotowane fantastyczne drogi rowerowe.
Tak, mógłbyś sobie tutaj jeździć do woli, wprowadzać rower, jeździć na rowerze lub jeździć pod rowerem. No, do wyboru, do koloru.
Najważniejsze, że wszystkie trasy są z górki, więc jest łatwiej.
I mógłbyś na przykład też nogi moczyć w rzece.
Mógłbyś.
Pozdrawiamy Cię, Andrzejku, wspominając Alpy, które przeżyliśmy z Tobą. Było ekstra jeszcze raz. Nie wiem, czy dobrze widać, ale musi być widać.
Cześć, Andrzej.
Cześć!
I co?
No i co? Wysoko, panie, wysoko.
Jak tam jazda?
Zajebista pychanka.
Elegancko.
Nie ma jeżdżenia bez chodzenia.
Chodzenia.
Nawiguje.
Jak się na pewno nie ma prawa zgubić.
I w ogóle nawigacja na przykład się nie myli.
Generalnie.
Po prostu jak masz wpisaną trasę w nawigacji, to ona nic, w ogóle nic się nie pomyli.
A jak już ci pokażę właściwie szlak, to to wygląda tak.
Idealnie.
No i fajnie, że na każdym zakręcie czeka hostessa i pokazuje ręką, w którą stronę iść.
Tak.
To jest naprawdę miłe.
Z chorągiewkami.
Salut.
Celu.
Witek, w jakim hotelu dzisiaj będziemy spali?
Już mówię. Hotel Real de la Rosa de Nevada.
La Lores.
<laughs> A ty, Antek, jak wymawiasz ten hotel?
Hotel Rura de la Lores in Nevada.
Okej. Jakbyście nie wiedzieli, to tu jest dwóch nawigatorów.
A to jest nasza Dolores. Za piękny jestem, by za to płacić. Dolores.
<laughs> Dolores.
Dziś niedziela, więc mamy troszeczkę wolnego czasu. Chodzimy i zwiedzamy wreszcie pierwsze białe miasto w Hiszpanii, Laroles. W pięknym obuwiu, proszę bardzo, tutaj.
Ale nie jesteśmy prawdziwymi Polakami, bo nie mamy białych skarpetek. <laughs> Więc się ich kwalifikujemy.
A więc wszyscy pomyśleli, że jesteśmy nieprawdziwymi Polakami. W takich okolicznościach tutaj przyrody sobie chodzimy, spacerujemy w oczekiwaniu na kolację, którą przygotuje nam Ramon. Amor festejo! Ojej.